Duży, nie? Ja chcę sprawdzić, czy jest większy niż Titanic był, czy mniejszy.
No, bo dzisiaj właśnie płyniemy na rejs, nie? Już przyszliśmy sobie do portu zobaczyć, jak będzie wyglądał statek. Ale to nie ten. <laughs>
Nie wiadomo. Takim bym chciał, żebyśmy popłynęli na rejs kiedyś. Do oceanu.
To co znalazłeś w swoim researchu?
Jest prawie 2 razy dłuższy od Titanica. Półtora raza.
A teraz naszym zwyczajem podróżniczym idziemy na wschód słońca. Ale nasze wschody słońca to jest tak gdzieś 50% powodzenia. Ciekawe, co się dzisiaj nam trafi. Tak trochę się boję, że ten statek będzie nam tak idealnie zasłaniał operę, którą chcemy zobaczyć. <laughs> No, ale zobaczymy. Przypadkiem doszliśmy do miejsca, do którego Krzysztof robił dostawy, jak jeszcze pracował w poprzedniej firmie.
Nie przywoziłem.
Znaczy nie przywoził, ale przygotowywał dostawy do 3 restauracji, które są w Sydney i to jest jedna z tych restauracji. Wow.
Wyślę do kolegów, akurat pracują teraz, bo to nasze normalne godziny.
Żeby tutaj zapakować. Oto my chcemy iść tam pod ten most i chyba stamtąd już nie będzie zasłaniał, mam nadzieję, ten statek widoku. Ale tutaj jest ładnie. Trochę mi się to kojarzy z Bydgoszczą, bo w Bydgoszczy też są nad wodą takie spichrza, stare budyneczki czerwone. I tutaj też takie są. Ogólnie Sydney bardzo mnie zaskoczyło. Już rozmawialiśmy o tym z Krzysztofem, że spodziewaliśmy się, że to będzie takie miasto nowoczesne, szybkie i szklano-metalowe, a jest zaskakująco bardzo takie starodawne, okurzone, z czerwonej cegły. W sumie nie z czerwonej, z takiej pomarańczowo-białej. <laughs> I to jest bardzo fajne. Podoba ci się w Sydney?
No, jest super.
Jest spoko. Opera, statek. Opera, statek. Statek, opera. Czy myślisz, że ten statek jest większy od tej opery? <laughs> Bo skoro on ma 500 metrów, opera może nie mieć 500 metrów.
No.
Nie no, pewnie ma.
Ja ci ja wyjdę na snoba, jak powiem, że ten statek robi na mnie większe wrażenie niż ta opera.
No ej. <laughs> Nie mów tak.
Ja się chyba nawet anty-snoba, dlatego wiem.
Może jest to trochę ekscentryczne.
Chcesz się popluskać?
Nie boję się rekina.
Myślisz, że tu są?
Myślę, że są.
A to już się liczy jako ocean, czy jako co?
O!
No bo ten statek to płynie teraz pewnie do Ameryki albo gdzieś, nie? Więc pewnie to się już liczy jako ocean.
On dzisiaj odpływa do Southampton.
Gdzie odpływa?
Southampton.
Gdzie to jest?
W Wielkiej Brytanii. Będzie płynął 46 dni.
O! O! Który jest na świecie w największości?
Szósty. Kiedyś był największy.
Wow!
No kiedy będzie ten wschód?
No minutę temu, nie? Zaraz pokażę wam, tego oczekiwałam. Close enough. I teraz jakby tak widać, że słońce tutaj wzeszło. <laughs> Mimo że już jest jakieś pół godziny po wschodzie.
Już widać trochę, że jest dzień.
No. Jakie masz ładne buty.
Dziękuję. W ogóle są ładne.
Uuu, jakiej pewności siebie nabrał Krzysiu w Australii.
Thank you.
Tym razem pod największym jednołukowym mostem na świecie.
Way back, going back in the early 1800s, there was
I just wanna hold you. I just
Ja się zgadzam z tą osobą, co skomentowała, że moje włosy wyglądają jak po prostu... Nie wyglądają za dobrze. No zobaczcie, no ja nie mogę z nimi nic zrobić, żeby one wyglądały dobrze po prostu. Na każdym zdjęciu wyglądam jak jakiś debil. To jest takie frustrujące, no. Ja nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Obciąć na łyso? Nie wiem, może zróbmy głosowanie w komentarzach. Nie mogę sobie poradzić z nimi. Cokolwiek bym nie zrobiła, to jest beznadziejnie.
A mi się podoba. Tak jak jest.
No i zobaczcie, takie ładne miasto, wszystko jest ładne i ja nawet nie mogę sobie zdjęć tutaj zrobić, bo tylko oszpecam każdy z nich.
Ładnie jest w Sydney czy brzydko?
W Sydney tylko mi się jedna rzecz nie podoba. Moje włosy! A poza tym wszystko jest pięknie.
want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night.
No Krzysztof już rozwala. Drugi dzień jest w mieście i mu się nudzi.
Co to? Bułka?
You are the solution. You are the
Znaleźliśmy polski akcent w parku botanicznym w Sydneyu. Jest róża Jan Paweł II, która zdobyła złoty medal w 2010 roku za najbardziej pachnącą różę i też rośnie w ogrodach Watykanu. Powąchasz, czy jest najbardziej pachnącą różą? Czy potwierdzasz?
Czyli to jest całkiem naturalny zapach?
No naprawdę ładnie pachnie. Ja jeszcze takiej nie wąchałam róży, tak bardzo pachnącej różą. Ja w tramwaju nie siedziałam od czasu, jak byłam w Bydgoszczy ostatnio. W Brisbane nie ma takich. I jest napisane, że są jugi, czyli jak to się po polsku mówi? No takie, że litr 40. Takie dzbanki.
Dzbanek.
O, dzbanki za 12 dolarów. Iron Jacka.
To dobre piwo.
Chcesz dzbanek?